20 lat temu przeszedł szkolenie wojskowe. Trwało ono 6 tygodni. Przeszedł do rezerwy w stopniu kaprala. I oto pod koniec ubiegłego roku dostaje wezwanie do WCR-u i otrzymuje przydział mobilizacyjny. Dowódca kompanii saperów. I on pyta, czy to nie pomyłka? Nie, nie pomyłka. Pyta, czy są jakieś szkolenia dla niego przewidziane w najbliższym czasie, bo powtórzę, 20 lat temu przez 6 tygodni przeszkolił się, doszedł stopnia kaprala. A teraz ma być dowódcą kompanii saperów. Nie, proszę pana, tutaj cytat, my łatamy dziury. Więc ja oświadczam, ludzie, którzy łatają dziury i biorą pod uwagę wysyłkę Wojska Polskiego z taką metodą uzupełnionymi stanami jednostek, to są zbrodniarze. To są ludzie, którzy biorą udział w planowaniu zbrodni i to są tematy dla prokuratora.